Witaj. Zapraszam Cię do praktyki jogi nidry. Przygotuj sobie spokojną przestrzeń, przewietrz pomieszczenie. Przyda Ci się mata i koc do przykrycia ciała. Jeśli lubisz, możesz pod głowę położyć małą poduszkę. To przestrzeń głębokiej regeneracji dla Twojego ciała. Upewnij się, że nic nie będzie Ci przeszkadzać. W jodze nidrze pracujemy z sankalpą, czyli postanowieniem. Prosta sentencja, która będzie jak ziarno zasiane w Twojej podświadomości. Najlepiej jedno zdanie, bez zaprzeczeń. Tak, aby dotrzeć do korzenia sprawy aktualnej w Twoim życiu. Ponieważ w jodze nidrze kontaktujemy się z podświadomością, lubię o tym myśleć tak, że to właśnie kontakt z korzeniami. Przykładowa sankalpa to czuję się bezpiecznie w moim życiu lub czuję się bezpiecznie prowadząc samochód. Pomyśl o słowach, które będą jak najbardziej naturalne dla Ciebie, tak aby były połączone z emocjami, z Twoją naturą i z Twoją aktualną potrzebą. Kiedy będziesz już gotów, gotowa, połóż się w siawasanie. Stopy rozszerzone opadają zupełnie luźno na boki. Wnętrza dłoni skierowane ku górze. Zamknij oczy i pozostań nieruchomy, nieruchoma. Niech będzie Ci naprawdę wygodnie. Rozluźnij mięśnie twarzy. Daj sobie chwilę na dokonanie korekt. Przez ten czas, czas praktyki, postaraj się nie przywoływać, nie myśleć o zmartwieniach i problemach. Skoncentruj się na jodze nidrze. Weź długi, głęboki wdech, a w trakcie wydechu poczuj, jak się rozluźniasz. Skieruj uwagę do brzucha i zacznij oddychać właśnie do brzucha, do dołu ciała. Zauważ, jak on lekko unosi się i opada. Obejmij świadomością dźwięki z zewnątrz. Stań się świadoma, świadomy odległych dźwięków na zewnątrz budynku.
Pozwól swojemu zmysłowi słuchu sięgnąć w dal, a następnie stopniowo wycofaj go z powrotem do tego budynku i z powrotem do tego pokoju. Obejmij świadomością ten pokój i siebie leżącego, leżącą na podłodze. Stań się świadomy, świadoma swojego ciała leżącego na podłodze. Obejmij świadomością swój oddech. Po prostu bądź świadomy, świadoma, że oddychasz. Nie próbuj zmieniać tego oddechu. Nie próbuj go osądzać. Świadomość oddechu i świadomość ciała. Przypomnij sobie swoje postanowienie i powiedz w myślach do siebie: zamierzam praktykować jogę nidrę. Pozostanę przytomny, przytomna, nie będę spać. Teraz określ swoje postanowienie, swoją sankalpę na tą praktykę jogi nidry. Powtórz swoje postanowienie w myślach z pełną świadomością i uczuciem trzy razy. Teraz przechodzimy do rotacji świadomości. Świadomość różnych części ciała poprzez podróż przez ciało. Pozwól swojej uwadze swobodnie przeskakiwać z jednej części do drugiej. Zawsze zaczynamy od prawej strony. Kciuk prawej ręki, drugi palec, trzeci, czwarty, piąty, dłoń, grzbiet dłoni, nadgarstek, dolna część ramienia, łokieć, górna część ramienia, bark, pacha, bok, talia, biodro, prawe udo, rzepka, mięsień łydki, kostka, pięta, podeszwa, wierzch stopy i prawe palce. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
Lewa strona. Kciuk lewej ręki, drugi palec, trzeci, czwarty, piąty, wnętrze dłoni, grzbiet dłoni, nadgarstek, dolna część ramienia, łokieć, górna część ramienia, bark, pacha, bok, talia, biodro, lewe udo, rzepka, mięsień łydki, kostka, pięta, podeszwa, wierzch stopy, lewe palce. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Przejdź do czubka głowy, czoła, prawej brwi, lewej brwi, środka brwi, prawej powieki, lewej powieki, prawego oka, lewego oka, prawego ucha, lewego ucha, prawego nozdrza, lewego nozdrza, prawego policzka, lewego policzka, górnej wargi, dolnej wargi, podbródka, szczęki, gardła, prawego obojczyka, lewego obojczyka, prawej części klatki piersiowej, lewej części klatki piersiowej i do środka klatki piersiowej. Dalej pępek, górna część brzucha, dolna część brzucha, prawa pachwina, lewa pachwina, prawe udo, lewe udo, prawe kolano, lewe kolano, prawy mięsień łydki, lewy mięsień łydki, prawa kostka, lewa kostka, prawe palce u stóp i lewe palce u stóp. Teraz tył ciała. Prawa podeszwa, lewa podeszwa, prawa pięta, lewa pięta, prawy mięsień łydki, lewy mięsień łydki, tył prawego kolana, tył lewego kolana, tył prawego uda, tył lewego uda, prawy pośladek, lewy pośladek, prawe biodro, lewe biodro, cały kręgosłup, prawa łopatka, lewa łopatka, tył szyi, tył głowy i czubek głowy.
Główne części. Cała prawa noga, cała lewa noga, obie nogi razem. Całe prawe ramię, całe lewe ramię, obie ręce razem. Cała głowa razem. Całe plecy razem. Cały przód razem. Całe ciało razem. Całe ciało razem. Stań się świadomy, świadoma miejsca styku ciała z podłogą. Skoncentruj się na nim przez krótki czas. Poczuj punkty kontaktu ciała z podłogą. Intensywnie, równomiernie. Przenieś swoją uwagę na podeszwy stóp. Poczuj skórę na podeszwach stóp. Od pięt do czubków palców. Przejdź do dłoni. Poczuj skórę na dłoniach i palcach. Poczuj skórę i stań się świadomy, świadoma linii na swoich dłoniach i palcach. Intensywnie, z pełną świadomością. Przenieś swoją świadomość na twarz. Obejmij świadomością skórę na swojej twarzy. Rozwiń swoją świadomość skóry na czole, policzkach i brodzie. Stań się świadomy, świadoma wszelkich linii na swojej twarzy. Przenieś uwagę na powieki. Poczuj to miejsce, gdzie powieki stykają się ze sobą. A teraz usta. Poczuj miejsce, gdzie stykają się wargi.
Teraz zwróć uwagę na naturalny oddech. Stań się świadomy, świadoma, że oddychasz spokojnie i powoli. Świadomość swojego oddechu, nic innego. Skoncentruj się teraz na przepływie oddechu pomiędzy pępkiem a gardłem. Poczuj oddech poruszający się wzdłuż tego odcinka. Podczas wdechu powietrze unosi się od pępka do gardła, a z wydechem opada od gardła do pępka. Stań się tego świadomy, świadoma. Teraz obejmij świadomością oddech przez nos. Naturalny oddech przepływający przez oba nozdrza, spotykającego się na szczycie, tworząc trójkąt. Pomyśl o oddechach, które zaczynają się w różnych miejscach z pewnej odległości, zbliżają się i łączą w środku brwi. Teraz zacznij praktykować mentalną nadi shodhanę, mentalną świadomość oddychania naprzemiennie przez nozdrza. Licząc od końca, od dwudziestu siedmiu do jednego w następujący sposób. dwadzieścia siedem wdech lewe nozdrze, dwadzieścia siedem wydech prawe nozdrze, dwadzieścia sześć wdech prawe nozdrze, dwadzieścia sześć wydech lewe nozdrze. I tak dalej. Powtarzaj to w myślach podczas praktyki. Jeżeli zgubisz się w liczeniu, wróć do początku. Pełna świadomość mentalnego oddychania naprzemiennego i liczenia.
Pozostawaj przytomny, przytomna. Kontynuuj liczenie z pełną świadomością. Kontynuuj z pełną świadomością. Stań się świadomy, świadoma Chitakaszy, wewnętrznej przestrzeni, którą widzisz pod zamkniętymi oczami. Rozwiń świadomość tej przestrzeni. Nieskończona przestrzeń, która rozciąga się tak daleko, jak możesz zobaczyć, tak nisko lub tak wysoko i tak szeroko, jak możesz zobaczyć. Bądź całkowicie świadomy, świadoma, ale bez zaangażowania. Obserwuj tą przestrzeń tak, jakby to był film. To, co widzisz, jest projekcją twojej podświadomości. Jeśli widzisz jakieś wzory, to jest po prostu sposób, w jaki manifestuje się twój umysł. Utrzymuj swoją świadomość. Kontynuuj. Przenieś swoją uwagę na środek brwi. Skup uwagę na środku brwi. Wyobraź sobie, że siedzisz w pozycji medytacyjnej lub innej wygodnej pozycji w centrum miejsca brwi, śpiewając mantrę Om w synchronizacji z oddechem.
Świadomość siedzenia w środku brwi, śpiewając Om w synchronizacji z oddechem. Kontynuuj. Wyobraź sobie kręgi Om wyrastające ze środka brwi, gdy kontynuujesz tą praktykę. Teraz przenieś swoją uwagę z powrotem tylko do środka brwi. Zakończ wyobrażanie sobie siebie. Przygotuj się do powrotu do Chitakaszy. Przywróć swoją świadomość do Chitakaszy. Wróć ponownie do tej wewnętrznej przestrzeni. Przestrzeni, którą widzisz pod zamkniętymi oczami. Obserwuj tę przestrzeń uważnie pod kątem wszelkich kolorów lub wzorów, które mogą się pojawić. Nie powinno być żadnego wysiłku, tylko świadomość obserwowania. Całkowita świadomość obserwowania, bez zaangażowania. Kontynuuj obserwowanie tej przestrzeni i obejmij świadomością wszelkie obrazy, wszelkie spontaniczne myśli, które się pojawiają. Spróbuj stać się ich świadomy, świadoma.
Stań się świadomy, świadoma swojego postanowienia. Przypomnij sobie postanowienie, które zrobiłeś, zrobiłaś na początku praktyki. Wyraź swoją sankalpę trzy razy tymi samymi słowami i z tą samą postawą, z uczuciem i naciskiem. Obejmij świadomością swój oddech, naturalny oddech. Stań się świadomy, świadoma oddechu przez nozdrza. Rozwiń całkowitą świadomość oddechu przez nozdrza i kontynuuj to oddychanie. Umysłowa świadomość naprzemiennego oddychania przez nozdrza. Praktykuj to przez krótki czas, tak jak przy odliczaniu. Rozszerz swoją świadomość oddechu na każdą część ciała. Kiedy robisz wdech, poczuj, jak życiodajna siła przenika całe twoje ciało. Weź długi, powolny, głęboki oddech i stań się świadomy, świadoma swojego odprężonego ciała. Stań się świadomy, świadoma swojego fizycznego istnienia. Rozwiń świadomość swojego otoczenia. Podłoża, na którym leżysz, pokoju, w którym jesteś. Przenieś uwagę na zewnątrz. Obejmij świadomością miejsca, w których ciało styka się z podłogą.
Zwróć uwagę na to, jak Twój brzuch powoli unosi się i opada. Poczuj rozluźnienie mięśni Twojej twarzy, rozluźnione ręce, nogi. Zacznij wykonywać drobne ruchy przygotowujące do wstania. Nie spiesz się, nie ma pośpiechu. Kiedy będziesz gotów, gotowa, delikatnie porusz palcami stóp, palcami dłoni. Następnie możesz poruszyć kostką, nadgarstkiem, głową, delikatnie w lewą i w prawą stronę. Połóż dłonie na ciele. Kiedy będziesz gotów, gotowa, przekręć się delikatnie na prawy bok i pozostań tam chwilę. Po chwili usiądź powoli, tak żeby głowa podniosła się ostatnio i otwórz oczy. Pozwól sobie pozostawić jeszcze takie miękkie spojrzenie, półotwarte, śniące oczy i rozejrzyj się po pomieszczeniu, w którym jesteś. Sprawdź, czy jest coś, czego zazwyczaj nie widzisz, coś, na co nie zwracasz uwagi. Zobacz, jak wygląda. Niech ten stan regeneracji zakorzeni się w Twoim ciele. Ćwiczenie jogi nidry jest teraz zakończone. Dziękuję. Zachęcam Cię do tego, aby obserwować swoje sny, szczególnie dziś i kilka nocy po praktyce jogi nidry. Sprawdź, czy to, co Ci się śni, jest jakoś powiązane z Twoją praktyką. Do usłyszenia.